Obliczenie ułamka z liczby naturalnej. Weźmy sobie 4 piąte z liczby 125. Aby obliczyć ułamek z liczby naturalnej, należy wykonać iloczyn tego ułamka i liczby naturalnej. Tutaj mamy 4 piąte razy 125. Teraz przechodzimy do wykonania iloczynu liczby naturalnej i ułamka, a zatem mamy w liczniku 4 razy 125 i przepisujemy mianownik bez zmian. Następnie skracamy licznik i mianownik. Tutaj zaznaczyłem na czerwono. Wspólny dzielnik dla 125 i 5 to jest oczywiście 5. 125 dzielone na 5 daje 25 i 5 dzielone na 5 daje 1. Stąd mamy 100 pierwszych, czyli 100 całych.